Dla mnie Kościół to miejsce, gdzie mogę być sobą i spotkać Boga. Jestem ważny. Chodzę na mszę, bo wierzę, nawet jeśli jestem jedyny w klasie. To moja decyzja i moja nadzieja. Młodzi patrzą w przyszłość z nadzieją i odwagą. Kościół marzeń to przestrzeń otwarta, nie tylko w sensie architektury, ale przede wszystkim serca. A wiara wyraża się w działaniu, solidarności i wzajemnym wsparciu. To Kościół radosny, żywy, wypełniony śmiechem, życzliwością i śpiewem. To Kościół dialogu, gdzie pytania są mile widziane, a różnorodność staje się siłą wspólnoty. To Kościół zielony, wrażliwy na piękno stworzenia, dbający o środowisko. W którym modlitwa splata się z troską o planetę. Taki Kościół marzeń młodych to nie utopia, lecz zaproszenie do wspólnego budowania przyszłości, z odwagą, wiarą i miłością. To Kościół wspólnoty, w którym każdy ma swoje miejsce.